Czy wy, wyborcy Platformy Obywatelskiej, macie poczucie dobrze oddanego głosu? Nie. Wiem, że jest dzisiaj wstyd i zażenowanie, bo dla Platformy liczą się tylko słupki. Liczą się tylko wyniki. Tu weźmiemy Mariana, tu weźmiemy Dankę i jakoś to będzie. I słupki pójdą w górę. Panie premierze, nie o to chodzi. Tu nie chodzi o słupki. Tu chodzi o przyszłość Polski w Unii Europejskiej. Tu chodzi o przyszłość Polaków. Na szczęście jest alternatywa. Na szczęście jest alternatywa w postaci lewicy. My wiemy, czego chcemy. My chcemy silnej, zjednoczonej Europy. Takiej Europy, która poradzi sobie z takimi sytuacjami jak kryzys gospodarczy. My chcemy Europy socjalnej, ale nie chcemy takiej Europy, w której politycy prawicy uczą się na pamięć, ile kosztuje bochenek chleba. My chcemy Europy socjalnej, w której każdy będzie mógł zarobić na bochenek chleba. My chcemy Europy równych praw, praw kobiet i mężczyzn. Europy, w której nie ma większości, mniejszości. Europy, w której nie ma wierzących i niewierzących. Europy, która jest równa dla wszystkich. Takiej Europy chcemy. My chcemy Europy równych szans. Europy, w której miejsce urodzenia nie stanowi o przyszłości człowieka. My chcemy Europy bezpiecznej, abyśmy nie musieli się martwić o bezpieczeństwo naszych dzieci, najbliższych i rodziny. Ale my chcemy również tej zjednoczonej Europy, dobrze rządzonej Polski. Takiej Polski jak Dania, naszego przyjaciela ojczyzna, Poul Rasmussen.
To między innymi on zbudował właśnie taki kraj, gdzie bezrobotny wiedział, że zawsze może liczyć na pomoc państwa. My chcemy takiej Europy jak Norwegia, że każdy ma prawo do godnej i dobrze płatnej pracy. My chcemy takiej Polski jak Francja, gdzie jest oddzielone państwo od kościoła. My chcemy Polski tak jak Hiszpania, gdzie każda para może być szczęśliwa z posiadania dzieci, bo jest za darmo in vitro. My chcemy Polski dobrze rządzonej. Polski, w której nie ma sporów między prezydentem i premierem. Polski, w której premier i prezydent nie kłócą się na pogorzelisku, tak jak to miało kilka dni temu miejsce w Kamieniu Pomorskim. My chcemy Polski zgody, dialogu i rozmowy i współpracy. Chcemy Polski, w której i rządzący, i opozycja w tak trudnym czasie jak kryzys siadają razem do jednego stołu i rozmawiają. Takiej Polski chcemy. Dlatego tak ważna jest jedność lewicy. Dlatego tak ważna jest silna lewica. My się nie zmieniliśmy. Jesteśmy tu, gdzie byliśmy wtedy, kiedy wprowadzaliśmy Polskę do Unii Europejskiej. Nie szukamy innych szyldów. Nie szukamy innych haseł. Nie zawiedliśmy Polaków. I dzisiaj też nie zawiedziemy. Wiemy, jak ważne są wybory do Parlamentu Europejskiego. Wiemy, jaka to ważna odpowiedzialność. Dzisiaj wiemy też, że ważny jest twój, twój i twój głos. Musisz oddać go na lewicę. Obywatelu, to jest alternatywa dla prawicowych, kłócących się rządów. My was nie zawiedziemy. Lewica tą szansę wykorzysta dobrze.